W rozległym i niezbadanym krajobrazie ludzkiego umysłu istnieje molekuła o niezwykłej mocy. Molekuła zdolna do przenoszenia nas do krain wykraczających poza nasze najśmielsze wyobrażenia. DMT, czyli dimetylotryptamina, od dawna intryguje mistyków, naukowców i psychonautów. Jej efekty są szybkie, intensywne i często opisywane jako zmieniające życie. DMT to naturalnie występujący związek psychodeliczny, który można znaleźć w różnych roślinach i zwierzętach. Jego struktura chemiczna jest bardzo podobna do serotoniny. Jednak subiektywne efekty DMT są znacznie głębsze niż w przypadku jakiejkolwiek innej znanej substancji psychodelicznej. DMT nie jest nowym odkryciem. Przez wieki rdzenne kultury na całym świecie używały tej substancji w swoich praktykach duchowych i leczniczych. Na przykład szamani amazońscy od dawna warzą potężny napój, ayahuasca, aby komunikować się z duchami i uzyskać dostęp do ukrytej wiedzy. Również w Ameryce Południowej tabaka yopo, wytwarzana z nasion drzewa Anadenanthera peregrina, jest używana od tysiącleci w rytuałach i ceremoniach. Uważa się, że tabaka yopo bogata w DMT łączy użytkownika ze światem duchów i ułatwia wróżenie. Te starożytne praktyki sugerują, że nasi przodkowie mogli posiadać głębsze zrozumienie natury świadomości i potencjału DMT. Używanie DMT wyprzedza historię pisaną. Dowody archeologiczne sugerują, że ludzie pracowali z roślinami zawierającymi DMT od tysięcy lat. Starożytne malowidła naskalne w Algierii przedstawiają postacie szamanów trzymających grzyby, o których sądzi się, że zawierały DMT. Rośliny zawierające DMT można znaleźć dosłownie na całym świecie. Starożytni Egipcjanie dobrze znali przynajmniej jedną z tych roślin, drzewo akacja nilotica, które nazywali drzewem życia. Drzewo życia jest widoczne w całej egipskiej mitologii. Pojawia się w hieroglifach, a nawet jest odkrywane w odkopanych grobowcach.
Starożytne hieroglify często zawierają symbol zwany Oko Ra. Ra był egipskim bogiem słońca. Ten starożytny symbol, który był często celebrowany w rytuałach świątynnych, wygląda niezwykle podobnie do gruczołu szyszynki. Starożytne Wedy hinduskie często wspominają o napoju soma, nazwanego napojem bogów. Jednak gdzieś na przestrzeni dziejów prawdziwa tożsamość tej mikstury roślinnej została utracona. Badacze sugerują wiele propozycji dotyczących jej prawdziwej tożsamości, począwszy od konopi indyjskich, przez grzyby Amanita muscaria, aż po efedrynę. Patrząc wstecz na starożytne dzieła sztuki hinduskiej, można dostrzec wiele podobieństw ze współczesną sztuką psychodeliczną. Wiemy na pewno, że starożytne Indie były zakorzenione w medytacji. Większość ich dzieł sztuki przedstawia bindi, znak na czole symbolizujący szóstą czakrę, uważaną za siedzibę ukrytej mądrości. Dobrze udokumentowano, że starożytni Grecy używali ruty syryjskiej w preparatach medycznych. Akacja była również stosowana i pochodziła głównie z Grecji. Co więcej, starożytni Grecy umieszczali symbol szyszki sosny w wielu swoich dziełach sztuki i byli pierwszą w historii kulturą, która to zrobiła. Wielu uważa, że szyszka reprezentuje gruczoł szyszynki, którego kształt jest do niej podobny. Ten sam symbol pojawił się później w większości religii na całym świecie, dlatego nieprzypadkowo jest umieszczony na trawniku Bazyliki Świętego Piotra w Watykanie. Masoneria utrzymuje DMT w tajemnicy, a wiedza ta nie znajduje się w konwencjonalnych podręcznikach. Ale wiadomo na pewno, że historia tajnego stowarzyszenia masonerii jest ściśle powiązana ze stosowaniem substancji endogennych zawierających DMT w rytuałach inicjacyjnych. Akacja jest pierwszą materią w alchemicznym preparacie, który jest częścią świętego rytuału masońskiego. Zgodnie z rytuałem czeladnika kandydat powinien wypić płyn umieszczony na ołtarzu mistrza, którym jest mikstura z akacji, by wznieść swojego ducha i zrozumieć mowę, którą czcigodny mistrz skieruje do niego w tym samym czasie. Cagliostro był włoskim mistykiem, którego specyficzna odmiana masonerii, między innymi rytu egipskiego, koncentrowała się głównie na medytacji. W rezultacie królewski arcystopień masoński zaczął wyraźnie odwoływać się do tej endogennej rośliny. Nie jest to jedyne odniesienie do rośliny bogatej w DMT w masonerii. W rzeczywistości akacja wydaje się mieć kluczowe znaczenie dla tej organizacji.
Najpopularniejszą metodą zażywania DMT w postaci krystalicznej jest palenie, przy czym obecnie najlepszą opcją jest waporyzacja, która zapobiega jego przegrzaniu powyżej punktu działania. Kryształy DMT są wyjątkowo wrażliwe na ciepło. Ta forma spożycia wywołuje silny, ale krótkotrwały stan halucynogenny, uważany za jedno z najbardziej intensywnych doświadczeń psychodelicznych, jakie istnieją. Inną metodą spożycia, która pozwala użytkownikowi doświadczyć psychoaktywnych efektów, jest zmieszanie DMT z inhibitorem monoaminooksydazy. Tak powstaje napar ayahuasca, który jest zazwyczaj mieszanką kory korzenia Mimosa hostilis lub Psychotria viridis. DMT jest również naturalnie wytwarzane przez ludzki mózg. Nic więc dziwnego, że to, co często określa się mianem molekuły duszy, zapewnia konsumentowi tak nieziemskie doświadczenie. Najbardziej godną uwagi cechą jest szybkość działania i intensywność efektu, powodująca u użytkownika żywe halucynacje wzrokowe i zniekształcenia czasowe w ciągu kilku chwil po zażyciu. Powszechnym odniesieniem w kontekście pracy z DMT jest oczyszczenie. Oczyszczenie po prostu reprezentuje proces, który ma charakter fizyczny, emocjonalny lub energetyczny. Fizyczne aspekty oczyszczania zwykle obejmują wymioty, ale wiele osób w trakcie ceremonii ayahuasca, angażujących się w proces oczyszczania, doświadcza tego jako eliminacji negatywnej toksyczności i szkodliwej energii, która tkwi w ich istocie. Długoterminowe korzyści wymagają procesu oczyszczania i głębszego połączenia, które przenika do samego rdzenia duszy, a jeśli nastąpi pomyślnie, zwykle zachodzi transformacja, która zmienia motywację osoby i tworzy głębszy lub przemyślany cel w jej życiu. Dimetylotryptamina jest wytwarzana przez szyszynkę, która jest niewielkim gruczołem znajdującym się w centrum mózgu. Najbardziej zadziwiającą rzeczą jest to, że jest to naturalne i twój mózg produkuje DMT każdej nocy, kiedy śpisz. W czasie intensywnego snu mózg pompuje duże dawki dimetylotryptaminy. Nikt nie wie, na czym polega sen. Nikt nie wie, dlaczego jest tak istotny. Ale marzenia senne są niezwykle ważne, bo jeśli nie będziesz śnił, to po prostu oszalejesz. Kiedy śnisz, kiedy jesteś w głębokiej fazie snu REM, przeżywasz psychodeliczną podróż. Niewiele osób o tym wie, ale zostało to zbadane i udokumentowane.
Oczyszczenie szyszynki jest konieczne dla tych, którzy chcą rozwinąć swoją wielowymiarową percepcję. Szyszynka to nasze naturalne, wewnętrzne źródło DMT. Związek ten aktywizuje u człowieka podwyższony stan świadomości. Obudzona szyszynka otwiera możliwość świadomych podróży astralnych, otwiera percepcję na inne wymiary, pozwala przewidywać przyszłość i komunikować się z istotami spoza naszego wymiaru. Zaletą oczyszczenia szyszynki jest to, że wytwarza swoją własną dawkę DMT i możemy pracować w duchowym sensie tego słowa przez cały czas. Oraz że nie musimy przechodzić przez oczyszczające działanie ayahuaski. Nie potrzebujemy substancji z zewnątrz, aby rozwijać swojego ducha. DMT jest substancją całkowicie naturalną, którą ludzkie ciało produkuje, kiedy jest zdrowe. Wydawać się może, że ludzie z założenia mieli być istotami wielowymiarowymi, łącznie z umiejętnością odczytywania wiedzy z innych wymiarów. Percepcja transcendentalna transformuje ego oraz szybko leczy cierpienie, konflikty oraz karmę. Na pograniczu USA i Meksyku, pośród pustynnych ostępów pustyni Sonora i jej surowej przyrody, żyje niezwykłe stworzenie – ropucha Bufo alvarius. Półwodny tryb życia tego płaza zapewnia mu przetrwanie w trudnych warunkach, gdzie temperatury sięgają 60 stopni Celsjusza, a opady deszczu są rzadkością. Bufo alvarius jest wyjątkowa z jednego głównego powodu. Jej jad zawiera potężny halucynogen 5-metoksy-N-dimetylotryptaminę, czyli 5-MeO-DMT. Pozyskiwanie jadu odbywa się bez uszczerbku dla ropuchy. Substancja wyciskana jest z jej gruczołów parotydowych. Doświadczenie po przyjęciu tej substancji zaczyna się natychmiast i trwa od 15 do 30 minut, wywołując u użytkownika intensywne poczucie jedności z wszechświatem, rozpuszczenie ego i przeżycia mistyczne. Jednak ze względu na siłę działania 5-MeO-DMT wymaga ostrożności i kontrolowanego środowiska. Ropucha Bufo alvarius stanowi niezwykłe zjawisko w świecie przyrody. Wzrost popularności psychodeliku przez nią wytwarzanego prowadzi do zwiększonego na niego zapotrzebowania, co niestety może zagrażać jej populacji. Dlatego coraz częściej propaguje się syntetyczne wersje, które nie narażają ropuch na niebezpieczeństwo.
Nowe badania z Imperial College London sugerują, że DMT może naśladować tzw. doświadczenia z pogranicza śmierci, zjawisko znane jako NDE, Near Death Experience. Podczas eksperymentu zdrowym ochotnikom podano różne dawki DMT i placebo. Ochotnicy wypełniali kwestionariusz dotyczący NDE, a uzyskane wyniki wykazały podobieństwo do doświadczeń z tym związanych, takich jak poczucie wyjścia z ciała i wewnętrznego spokoju. Dr Robin Carhart-Harris podkreśla, że DMT może pomóc zrozumieć psychologię i biologię umierania. Wyniki pokazują, że zmiany w mózgu wywołane przez DMT są podobne do tych podczas Near Death Experience. Jednakże DMT częściej wiązało się z wejściem do nieziemskiej rzeczywistości, podczas gdy NDE przedstawiało poczucie braku odwrotu. Kontekst i emocje są kluczowe w doświadczeniach związanych zarówno z NDE, jak i tych wywołanych przez dimetylotryptaminę. Znany psychonauta i etnobotanik Terence McKenna stworzył określenie maszynowe elfy do opisania istot, które spotykał pod wpływem DMT. Nie jest on jednak jedynym, który tak je opisuje. Wielu naukowców przedstawia te istoty w bardzo podobny sposób, a ponadto znajdują zbieżności z różnymi interpretacjami biblijnymi, takimi jak spotkania z aniołami, łącząc je z doświadczeniami związanymi z DMT i wzmacniając te relacje świadectwami uczestników współczesnych badań. Najczęściej napotykane istoty to błazny tricksterzy, elfy maszynowe, reptilianie, owadoidy, humanoidy, istoty anielskie, istoty demoniczne, duchy roślin, hybrydy zwierzęce, mitologiczne bóstwa. Niezależnie od tego, czy takie spotkania wynikają z kontaktu z dobrotliwymi bytami zewnętrznymi, czy są jedynie wytworem umysłu, natura rzeczywistości wydaje się odłupywać swoje warstwy, oferując głęboki wgląd, który może prowadzić do przemieniającego życiowego doświadczenia.
W XX wieku nauka zachodnia dogoniła starożytną mądrość. W 1957 roku węgierski chemik Steven Schara wyizolował DMT w czystej postaci, otwierając drzwi do badań naukowych. Naukowcy zaczęli badać jego wpływ na mózg, starając się zrozumieć mechanizmy leżące u podstaw niezwykłych wizji, które wywołuje. Neurolodzy zidentyfikowali specyficzne receptory w mózgu, które wiążą się z DMT, sugerując złożoną interakcję między tą cząsteczką a naszymi obwodami nerwowymi. Badania wykazały, że DMT znacząco zmienia aktywność fal mózgowych, prowadząc do zwiększonej entropii i skrócenia połączeń między różnymi obszarami mózgu. To zaburzenie normalnego funkcjonowania mózgu może wyjaśniać głębokie zmiany w świadomości obserwowane u osób przyjmujących DMT. Pomimo długiej historii używania i rosnącego zainteresowania naukowego, DMT pozostaje kontrolowaną substancją w wielu krajach, w tym Stanach Zjednoczonych. Klasyfikacja ta oznacza, że DMT ma wysoki potencjał nadużywania i nie ma obecnie akceptowanego zastosowania medycznego. Jednak wiele osób twierdzi, że ta klasyfikacja nie jest oparta na dowodach i spekulują, że rządy mogą tłumić użycie DMT ze względu na jego potencjał do wywoływania radykalnych zmian w świadomości i kwestionowania ustalonych systemów wierzeń w społeczeństwie. W końcu społeczeństwem, w którym znaczna część populacji doświadczyłaby głębokich i często niewyrażalnych sfer dostępnych dzięki DMT, mogłoby być trudniej kontrolować. Pozostaje więc pytanie, czy DMT jest niebezpiecznym narkotykiem bez korzyści, czy potężnym narzędziem do odkrywania ukrytych wymiarów świadomości, niesłusznie demonizowane i zepchnięte do podziemia? Być może najbardziej intrygującym aspektem DMT jest jego potencjał do rzucenia światła na naturę samej rzeczywistości. Jak twierdzi wielu użytkowników, DMT pozwala nam na dostęp do innych wymiarów lub interakcje z istotami z innych światów. Co mówi nam to o prawdziwej naturze naszego istnienia? Czy te doświadczenia są tylko wyszukanymi halucynacjami generowanymi przez nasz mózg, czy też mogą być wglądem w inną rzeczywistość, która istnieje niezależnie od naszej? Czyżby nasze obecne rozumienie rzeczywistości było ograniczone, a DMT oferowało okno na o wiele bardziej rozległy i złożony multiwersum? Odpowiedzi na te pytania pozostają nieuchwytne. Jedno jest jednak pewne. DMT wciąż zniewala naszą wyobraźnię i stanowi wyzwanie dla naszego rozumienia świata, nas samych oraz struktury rzeczywistości.